Młody Nobel.
Lalka Barbie, ja kiedy dorosnę, chcę być modelką jak moja mamusia.
Bo nie ma nic ważniejszego w życiu niż respekt ziomków i szacunek ulicy.
Bo najważniejsze w życiu jest kierować się własnymi zasadami. Peace and love.
Młody Nobel.
Kampania edukacyjna Młody Nobel uświadomiła mi, że nauki ścisłe są fascynujące. Dzięki temu biologia to nie tylko moja pasja, ale również teraz praca.
Pierwszy raz z kryminalistyką spotkałam się na pikniku edukacyjnym Młody Nobel. Teraz sama inspiruję dzieciaki na zajęciach. Pokażę Wam, jak wykryć odciski palców na gładkiej powierzchni szklanki. Mamy tutaj proszek antystatyczny biały i pędzelek z piór marabuta.
Ci wolontariusze na zajęciach z Młodego Nobla pokazali mi ciekawe doświadczenia. Teraz sama potrafię je wykonać. A oto jedno z nich. Do tego doświadczenia potrzebuję nadmanganianu potasu oraz nadtlenku wodoru. Do kolby najpierw dodajemy nadtlenek wodoru w niewielkich ilościach. A następnie odrobinę nadmanganianu potasu. Tak powstała lokomotywa.
Młody Nobel.